Siema, siema, z tej strony Alcie i Prozi ze Spanie w Vanie i dzisiaj zabieramy Was do Mielna, do houseboatu, czyli domku na wodzie.
Teraz pokażemy Wam, jak wygląda nocleg w takim właśnie domku na wodzie, bardzo luksusowym, więc jestem ciekawa Waszej opinii. Tak więc zaczynamy.
Mnie nurtuje jedno ważne pytanie, czy śpiąc właśnie w tym houseboacie będzie nami bujało. Wcześniej spałem właśnie na przeróżnych łódkach, na katamaranie, no i wiadomo, na nich buja. I jestem mega ciekawy, czy w domku na wodzie też będzie bujało, czy będzie stało bez ruchu. Ciekawa sprawa. Ty masz jakieś nurtujące cię pytania? Czy ciasteczko pistacjowe jest pyszne?
Pyszne, ale nie czuć pi- pistacji. Ale jest naprawdę spoko. A mnie nurtuje, wiesz co?
To co, poku... No.
Czy wyjdzie dzisiaj słońce i czy będzie widoczny zachód słońca? Bo widzieliśmy na zdjęciach, że idealnie siedząc na kanapie w tym houseboacie widać zachód słońca odbijający się w wodzie i strasznie chciałabym to zobaczyć. Ale na razie są takie chmury i pada deszcz, że nie wiemy, czy to się uda. Więc trzymajcie kciuki.
No mamy nadzieję, że się uda. Dukatosem stanąłem na styku. Do osobówek zawsze widać, jaki Dukatos jest ogromny. No, także pakujemy się i idziemy zobaczyć, żeby nagrać pierwsze wrażenie, jak to wszystko wygląda. To jest nasz pierwszy raz w takim miejscu, także jesteśmy mega podjarani. Do spakowania mamy oczywiście mnóstwo rzeczy i trochę nam to zajmie, więc w międzyczasie powiem Wam, dlaczego tutaj przyjechaliśmy. Dla tych, co nie wiedzą, nagrywamy odcinki w różnych miejscach w Polsce i jest to seria W poszukiwaniu wymarzonego domu, którą realizujemy we współpracy z AlohaCamp, czyli taką platformą, na której możecie znaleźć przeróżne, ciekawe domki osadzone w naturze. Pokazywaliśmy Wam już domek na drzewie, pokazywaliśmy Wam glamping, tiny house'a i dzisiaj pokażemy Wam domek na wodzie. Kręcąc te odcinki chciałem tylko się podzielić taką szybką refleksją, że to dla nas jest taka totalnie wymarzona praca, bo nie dość, że odkrywamy niesamowite miejsca, poznajemy super ludzi, to jeszcze możemy nazywać to wszystko pracą. Z tych recenzji, które dostajemy, odcinki się podobają, więc naprawdę jest to, no można powiedzieć, praca marzeń. Także dziękujemy Wam, że oglądacie i tak czynnie uczestniczycie w rozwoju naszego kanału. Wracając do Alohy, w opisie znajdziecie link i po rejestracji dostajecie sto złotych zniżki na pierwszą rezerwację. Także sprawdzajcie opis i korzystajcie. Macie na to trzy miesiące, żeby to wykorzystać, także działamy. Jest naprawdę Jest w czym wybierać, jeżeli marzycie o odpoczynku w naturze, to this is the way.
This is the way.
This is the way.
A mnie czeka właśnie pakowanko, także zaczynam i zaraz wam pokażemy, jak te houseboaty wyglądają w realu. Pogoda nam nie dopisuje, bo trochę pada, ale to nic. Teraz tylko, żebym się nie poślizgnął. Ale to wygląda nieprawdziwie. Normalnie chatki przy pomoście, zobaczcie. Ostatni czas u nas to super hardcore, bo ogarnialiśmy i płot, i właśnie nagrania tutaj do tych odcinków, i do nagrania do innych odcinków, i jeszcze Instagramy, i e, remonty, w sensie może nie remonty, ale takie e, mikro zmiany w domku. E, no i do tego jeszcze tripy, także jesteśmy wykończeni i mamy nadzieję, że właśnie w tej Norwegii, którą teraz planujemy, e, od razu po Mielnie śmigamy do Świnoujścia i ze Świnoujścia e, prom do Szwecji, no i potem tam już road trip będziemy e, przez miesiąc w Norwegii, także mamy nadzieję, że tam odpoczniemy. No i przyszliśmy do naszego domku. No i zaraz grand reveal.
<laughs>
Ale jajca.
Ale luksury, co?
Normalnie super luxury. I jaki dźwięk wytłumiony.
Ja cię kręcę, patrzcie na to łóżko.
Coś niesamowitego.
<gasps> O, szok. Ale pięknie.
I do tego tutaj e, pewnie są takie lampki nocne. No widok, widok przepiękny na jeziorko.
I wanna z widokiem. Ale jaja.
Jak tutaj jeszcze dołożyć zachód słońca, to musi być kosmos.
Szok. Jaka łazienka przeszklona fajna. Nie no, mega ładnie, naprawdę. To jest fotel masujący?
Więc nawet jest, nawet jest fotel z masażem.
Czy to widzisz? Czy mi się wydaje?
Coś niesamowitego. O, tu chyba będę edytował sobie kolejne vlogi.
<laughs> A ja będę tam się obok wtedy kąpała. Nie no, pięknie, naprawdę. Mega super.
You, you'll always be the one I want at midnight. You'll always steal my breath away. Yeah. You'll always be my heart, my life. Every second, every day. Mm-hmm. Mm-hmm.
No to zaczynamy kolejny dzień od śniadanka. Koszyczek pokaźny. I zaraz zobaczymy, co my tutaj ma.
No ja soczek widzę chyba, jabłkowy.
Tak, jest soczek, no. Co my tutaj mamy za pyszności.
Ja już najważniejsze widziałam, czyli ciasto. <laughs> Najważniejsze w śniadaniu jest deser. I patrzcie, tu jeszcze mamy taki termos. Znaleźliśmy też tam karteczkę, że mamy zajrzeć na sam spód. I na górze są naleśniki, a na samym dole jeszcze dwa jajeczka czekają. <laughs>
Także jemy. No to teraz robimy przerwę na kawkę.
Dam ci stoper.
No dawaj.
Na telefonie mierzymy?
Tak, no ale najpierw musimy...
Paweł zrobił się specjalistą od robienia kawy. Stał się <laughs> specjalistą od robienia kawy i odmierza idealnie, ile czasu ta kawa ma się zaparzać. Jest, są ważone ziarna i dopiero jest robiona ta kawa, więc tutaj nie ma żartów z kawą, słuchajcie.
Nie ma, nie ma, ale, ale jest zajawa.
Absolutnie.
Wcześniej robiłem to z aeropressem, a naszym nowym naczyniem w vanie jest właśnie drip. I też smak jest troszeczkę inny. Także teraz zostaje mi tylko namówić szefową do picia kawy.
<laughs> Myślę, że jak nigdy nie piłam kawy i w tym wieku dalej nie piję, to chyba będzie ciężko. Ale herbata też jest spoko.
No może... Też jest spoko, no.
Albo mrożona kawa. Ja lubię kawę, ale jak jest mrożona, z taką ilością kawy, z taką ilością mleka, dużo lodu, syrop waniliowy i bita śmietana. To jest kawa. <laughs>
To jest taka zabarwiona. Mleczko, mleczko z odrobinką kawy.
Tak, no.
Kawka gotowa. Teraz ją szybko spijam i lecimy dalej. Po kawce i cieście przyszedł czas na odpowiedź na najważniejsze pytanie. Czy w houseboacie buja? Jeśli chodzi o moje wcześniejsze zagwozdki, to nie wiem, czy to widać, ale jak się robi tak, to buja. <laughs> Także jeżeli zaczyna falować albo e, zaczyna wiać wiatr, to buja. I zobaczcie jeszcze, co odkryliśmy. Jest tutaj też hamak na hak, w którym normalnie można się pobujać. Niezłe jajca, co?
No.
Normalnie hamak w domu.
Można, można.
Można, można wszystko. Z jednej strony mamy jezioro, a z drugiej morze, więc wybraliśmy się na spacer.
Niestety na tym wyjeździe pogoda nie dopisała, więc każda próba wyjścia kończyła się deszczem. Ale jak to mówią, nie ma złej pogody, jest tylko złe ubranie. Nasz czas w houseboacie dobiega końca, więc pora na podsumowanie.
No i szybka akcja, tak jak co odcinek z tej serii właśnie domkowej z AlohaCamp. Będziemy teraz wypisywać rzeczy, które nas zainspirowały do naszej przyszłej budowy domu. Kiedy nie wiemy, zobaczymy, ale są takie rzeczy, które chce, chcielibyśmy wykorzystać u siebie i właśnie w tej oto księdze to wszystko zapisujemy. Więc tutaj z tego domku będą też trzy rzeczy. Pierwsza z nich jest to wanna z widokiem, ale niekoniecznie w salonie tak jak tutaj, bo to jest fajne przy wyjeździe, jeśli raz na jakiś czas wyjeżdża się i to jest taki bajer w domku na wynajem. Natomiast u nas w domu przyszłym na pewno będzie w łazience standardowo, ale chciałabym, żeby właśnie była przeszklona ściana albo duże okno, żeby leżąc w tej wannie był właśnie taki piękny widok.
E, druga sprawa to e, zasłony, które są przyciemniane i mają taki super, e, e, taki super mechanizm mocowania. Nie wiem, czy to widać, zrobimy potem zbliżenie. E, I zasłony są e, stworzone w ten sposób, że nie przepuszczają światła.
No i trzecia rzecz, bardzo praktyczna, przydatna, czyli obrzeża łóżka. <clears throat> Tutaj jest materac wpuszczony właśnie w taką ramę i ta rama jest bardzo ładna, bo ona jest ozdobna, ale właśnie jest szeroka i można na niej sobie swobodnie coś położyć. Właśnie, nie wiem, czy telefon, czy, czy szklankę z wodą do picia, czy cokolwiek, więc super, bo zawsze jak jest łóżko, to trzeba wszystko kłaść niżej i to jest średnio wygodne, a w tym przypadku ma się to zawsze blisko siebie, więc podoba nam się ten patent. Na dzisiaj to już byłoby tyle. My już fajnie sobie wypoczęliśmy, spędziliśmy tutaj dwie noce w takich luksusach. I jeśli ktoś z Was szuka jakiegoś fajnego miejsca na oświadczyny, czy na rocznicę, czy na jakąś fajną okazję, czy po prostu chciałby spędzić sobie czas w tak urokliwym miejscu, to oczywiście zachęcamy. Standardowo, jak przy każdej współpracy z AlohaCamp, mamy dla Was stówkę zniżki. Link macie w opisie.
Tak, no.
Wrzucimy go tam i on jest ważny przez trzy miesiące, więc jak teraz się zarejestrujecie, to na spokojnie jeszcze do, do końca wakacji możecie sobie czegoś szukać i rezerwować. Domków jest tam mnóstwo, bo są tiny house'y, są domki na drzewie, tak jak właśnie ostatnio gdzie byliśmy, domki nad jeziorem, w lesie, są przeróżne obiekty, więc na pewno każdy coś dla siebie znajdzie.
Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało pytajcie w komentarzu. E, oczywiście jak nie subskrybujecie naszego kanału, to zachęcamy do subskrypcji, żeby być na bieżąco i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, hej!
The end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.